Siemaneczko, z tej strony Dirtowy Bubu. Pod ostatnim filmikiem pisaliście, że rower zjazdowy, rower D H bez przedniego hamulca to nie jest rower do D H. Więc, więc jest i przedni hamulec, wszystko ładnie, pięknie. Hamulec z tarczą dwieście trzy z nowym adapterkiem. Jest też nowa oponka Continental Mountain King. Wszystko na kozaku. Mało tego, jest i manetka z nową linką przerzutki. Wszystko, wszystko ładnie, super trybi. No, także rowerek jak marzenie, ale nie o tym będzie dzisiejszy odcinek. Zaczynajmy. Yo!
A i tak lepiej pod barspina jest ten.
Yo! Yo! Cyk! <laughs> Siu! Siup.
Ciota.
No, właśnie widzieliście kilka zajawkowych akcji z poprzedniego miesiąca, gdy nie miałem złożonej jeszcze zjazdóweczki. Padło pytanie, kiedy wracam do two six Playera. Jak tylko nacieszę się nowymi częściami. Nie miałem ostatnio okazji zbyt dużo pojeździć. A to kiepsko z czasem, a to jeszcze gorzej ze zdrowiem, ale nadrobimy to. W ogóle wielu z Was ma rowery downhillowe czy rowery enduro i macie problem z lataniem hop. Dlaczego tak się dzieje, się ktoś pyta. No, dajcie znać w komentarzach, to wam powiem dlaczego. Wam powiem, jak ustawiam swoją zjazdóweczkę pod hopy, typowo pod jakieś tam wygłupy na skateparku. Wam powiem, czym to się różni od ustawienia roweru do, do trzaskania po jakichś tam kamieniach, po D H. Pogadamy o tym, dajcie znać w komentarzach koniecznie. No, tak jeszcze z ogłoszeń parafialnych to wielkie dzięki za masę pytań, które spłynęły pod ostatnim postem, właśnie dotyczącym zagadnień, pytań, na jakie chcecie otrzymać odpowiedzi w Q and A nadchodzącym. No. Jeżeli nie zadałeś swojego pytania, to jeszcze masz okazję, czekam na pytania do wtorku, tego wtorku. Jak oglądasz to za pół roku, to, to już było. I nie wróci więcej. A tak poza tym to ogarnąłem tutaj troszeczkę moją przestrzeń życiową, moją rowerownię i, i będziemy działać z odcinkami, między innymi o tematyce serwisowej. Tymczasem dzięki za dziś i do następnego.